Nowotwór może powstać od na pozór zwyczajnego kawałka papieru, a dokładniej paragonu, który otrzymujemy po dokonanych w sklepie zakupach. Zapewne niewielu spodziewało się takich informacji, a tymczasem lekarze biją na alarm. Nowotwór wciąż nie jest w pełni uleczalny, nawet pomimo takiego rozwoju medycyny, jakim możemy się dziś poszczycić. Ekspertom nadal nie udało się wynaleźć leku, który działałby w sposób szybki i skuteczny. Sprawę dodatkowo utrudnia fakt, że rodzajów nowotworu jest wiele, a nawet najwięksi specjaliści nie znają ich wszystkich. Ponadto, do rozwoju choroby może dojść z naprawdę wielu czynników, a ich przewidzenie graniczy z cudem. Naukowcom co i rusz udaje się odnaleźć negatywny wpływ na zdrowie kolejnych przedmiotów, tłumacząc, że mogą przyczyniać się do rozwoju raka, a tym razem punktem odniesienia są paragony. Lekarze ostrzegają przed paragonami. Istnieje duża szansa zachorowania na nowotwór? Autor bloga Spidersweb opisał jeden z głośniej komentowanych w ostatnim czasie tematów w świecie medycyny. Lekarze ostrzegają całą społeczność przed z pozoru zwyczajnymi paragonami ze sklepu, które, jak się okazuje, zawierają w sobie toksyczną substancję bisfenol A, czyli związek chemiczny wykorzystywany na ogół do produkcji tworzyw sztucznych, jak N P. Plastikowe opakowania. Tymczasem w papierze do drukowania paragonów fiskalnych stężenie szkodliwej substancji jest wielokrotnie wyższe. Eksperci z Uniwersytetu Medycznego w Gdańsku przeprowadzili nawet badania, poddając kontroli paragony ze sklepów Amazon, Auchan, Biedronka, Castorama, Jysk, Kaufland, Pepco i Rossmann, które wykazały, że w siedmiu na osiem próbek wykryto szkodliwą substancję. Przejęci całą sytuacją eksperci ostrzegają, by po zakończonych zakupach nie zabierać ze sobą paragonu. Substancja jest na tyle szkodliwa, że może nawet prowadzić do rozwoju raka. Dzisiaj grzeje, jeden.
Podejrzenie koronawirusa na pokładzie polskiego samolotu. Pasażerowie uwięzieni na pokładzie dwa. Z ostatniej chwili. Jest w opłakanym stanie, gwiazda T V P wracająca z Azji zatrzymana na lotnisku. Długotrwałe narażenie na kontakt z tą niezwykle szkodliwą substancją może zwiększać ryzyko chorób cywilizacyjnych takich jak niepłodność, otyłość, zaburzenia metaboliczne, zaburzenia rozwoju płodu oraz nowotwory, wyjaśnia Solidarność w liście do ministra zdrowia. Najlepsze newsy dnia, źródło, Spidersweb. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka p l na Google News.